Witam wszystkich, z tej strony Artur, Technika Elektronik i kolejna paczka od w zasadzie jednego z klientów. Paczka dotarła, w zasadzie to pochodzi z Skarżyska Kamiennej. Jest to wzmacniacz TEA, czy tam TIK, różnie ludzie wymawiają nazwę, to jest skrót od Tokyo Electroacoustic Company. No i zobaczę, co z nim, a wpierw jeszcze rozpakuję paczkę. Do rozpakowania paczki najlepiej tapeciok albo jakieś tam nożyczki różne. To są jeszcze kawałki Radmora, w zasadzie pozostałości z niego, które trzeba będzie złożyć. No i tak. To sobie muszę otworzyć. No i po cięciu sobie, czy po cięciu nie tapeciakiem, ale po cięciu filmu już będzie otwarte. Jak widać, klient dba o swój sprzęt, ponieważ jest na początku podwójny karton, później trochę styropianu. Sobie można nim dom ocieplić. No i później jest docelowo wzmacniacz, który i tak trochę latał po tej paczce, natomiast nie jest źle. Wyjmę go. Tak więc jest i Teac, czy tam TIK przed nami. No i tak, tutaj widać, że jest coś, było coś tak pomalowane jest jakby. Nie wiem, to się umyje. Tu działa, tu jest poziom z mikrofonu, mikrofon, słuchawki, basy, średnie, soprany, CD Direct, tape 1 albo DAT, tape 2, tuner, CD, gramofon, balance, selektor, z czego ma być, znaczy tak jakby rec selector, czyli co ma być nagrywane, tak na przykład fonon to jest przekazywany sygnał na nagrywanie z gramofonu, tuner to z tunera. Poziom loudnessu, całkiem fajna opcja. Low filter, high filter, tone defeat, czyli direct, po prostu z pominięciem korekcji. Muting jeszcze, czyli wyciszenie o 20 dB, no i gałka volume. No nie dochodzi do końca, ponieważ potencjometr, który jest wsadzony, jest troszkę taki średni, po prostu ma za długą ośkę, musi być z krótszą ośką. Natomiast został wstawiony przez poprzedniego, znaczy chyba przez tego właściciela, bo ja go dopiero rozpakowałem, jakiś tam potencjometr. Natomiast znalazłem z krótszą ośką, żeby nie było problemu z tym, że on odstaje sobie, no bo odstaje. Okej, tak więc cytując znanego youtubera, co kryje wnętrze, no i lecimy do środka, do wnętrza.
Telpod. <laughs> Jezus Maria. Dobra, więc tu mamy telpoda. Nieźle, to są jakieś foliowce takie. Tu jest blok bezpiecznik. Tutaj jest też kondensator. Tu są wyjścia głośnikowe. I jeszcze na słuchawki, te takie rezystory do słuchawek. Tu jest końcówka mocy. Oniszikony, Jezu. Tu są wzmaki wejściowe. Tu jest jakiś też scalaczek. Tu są jeszcze niszikony, ponieważ to jest sekcja bodajże przedwzmacniacza gramofonowego, tak na oko. Tu jest dalej jakieś sterowanie, przekaźnik. No i co? Zaczynamy zabawę. To są te granatowo, tak fioletowe kondensatory. Ja na nich się przejechałem, serwisując to. Tego Sonego. Tam właśnie są takie same jak tutaj. I one miały ESR duży, o połowę zaniżoną pojemność i w ogóle były jakieś takie mocno średnie. Tutaj są 0,22 ohma plus 0,22 ohma. Aha, rezystory tu są takie. Dobra, aha, tu są stery. No i tu są tak. Do ustawienia prądu spoczynkowego wzmacniacza mocy są podkówki. No i w zasadzie tak z rzeczy, które się poznaje, to w sumie tyle. Jakiejś takiej bardziej skomplikowanej elektroniki to tutaj w sumie nie ma. Ogólnie jest wszystko po prostu tak kluczowane. I są zwykle to tam przełączniki. No i w sumie naprawa może być jakaś prosta, tylko muszę najpierw zrobić jakąś diagnostykę. Czyli pierwsza rzecz to muszę zobaczyć, czy jest jakiś, nie wiem, czy jest bezpośrednio jakieś wejście na przykład na czy jest na przykład jakaś wejście bezpośrednio skądś tam. To jest VCR, to jest aha, jest tak, fono, CD, tuner, tape, DAT 1, DAT, tape 2, play rec. Byłoby wyjście. To byłoby raczej wyjście z preampu chyba, że to jest po prostu z mostku, że wyjście może być na przykład gdzieś na selektorze już, bez jeszcze preampu. No nie wiem, zobaczy się. Tu jest przełącznik wkładki. No dobra, jakoś się w tym wszystkim trzeba będzie odnaleźć. Więc oscyloskop. No i sygnał podam przez cincze.
O taki. Ten kanał jest ok, drugi kanał coś tam odwala. Zniekształcenie ma niezłe. Natomiast to jest teoretycznie pełne. To jest chyba wejście bezpośrednio pod końcówkę, bo to jest main in. Więc de facto końcówka, jeden kanał jest coś średnio, ponieważ no oba są ustawione, żeby były tak samo. Tak więc no. Więc wina tkwi i w końcówce mocy, i że pewnie mi nie szło coś takiego przejść przez preamp, to w preampie też. Czyli w zasadzie no, trzeba będzie pruć chyba wszystko. Zapytam, będę musiał porozmawiać z klientem, ponieważ to jest tak, no wszedłem sobie ten main in, czyli bezpośrednio w sumie na blok mocy. Jeszcze musiał ogarnąć jeszcze schemat, natomiast to pomija po prostu wszystkie regulatory i jest sobie bezpośrednio wejście na końcówkę. No i mam taką różnicę w poziomie sygnałów. A jak patrzyłem tak poza nagraniem na wyjście z komputera na dwa kanały, to jest wszystko ładnie, jest sinusoida i w ogóle, więc no ja nie wiem. Tak jeszcze, co tutaj mogło paść. Tak więc to na tyle z tej części prezentacji. Dodam jeszcze, że wzmacniacz strasznie śmierdzi, tak chyba papierosami i taką, ja to nazywam komuną. Generalnie przydałoby się go całego umyć, więc tak przy okazji rozebrania się go też umyję, więc tak. Dobra, to by było na tyle tej części i będzie już później część następna, która już będzie pewnie z zamówionymi częściami, już będzie składanie i ten. Tak więc to by była diagnostyka, w zasadzie to próba diagnostyki. Nie no, w sumie udana diagnostyka, no. Blok mocy, no nie chodzi, preamp no w sumie też nie chodzi, więc diagnostyka wygląda w ten sposób. Tak więc do następnej części.
Jak nie farelka, to Zefir. <laughs> No to Zefir sobie tutaj pracuje, wentylator. A jeszcze jest w ogóle temat na dziś to jest chyba trafo do Radmora, ale to jeszcze później. Dzisiaj ogarnąłem sprawę, znaczy tam byłem wczoraj trochę śpiący i nie doczytałem do końca schematu, a schemat mówi jasno, że tutaj mamy pre-out, czyli wyjście z wzmacniacza, a tu mamy main in, czyli wejście już na ten blok mocy, który jest tutaj. To jest potem są przekaźniki, jest jeszcze układ zabezpieczeń. I nie połączyłem tego. Natomiast teraz jest to zmostkowane, o tutaj tako, cinczami. No i jest ok. To już mi tutaj zniekształca. Natomiast tutaj jak dojdzie się jeszcze, to tak jest mniej więcej. Jeden kanał wcześniej zniekształca, drugi troszeczkę później. Tutaj jest w ogóle strasznie duża amplituda, ponieważ wchodzę bez dzielników. W sensie nie wchodzę z sondami, tylko wchodzę tak na czuja. Natomiast, no i maksymalnie mam tutaj 5 V na działkę. Natomiast wartość, jak tam zmierzyłem miernikiem, to jest, tu pokazuje się amplituda, natomiast wartość skuteczna wynosiła tam około 30 V, więc to jest normalne, że jest, oscyloskop mi pokaże maksymalnie, to jest 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40 na 2, czyli 20 maksymalnie, a dostaję 30, czyli no. Musiałbym to przepiąć i wjechać tamtymi sondami 1/10 i wtedy byłoby ok. Natomiast jeśli chodzi o, znaczy muszę sobie tak zrobić. I jak tak zrobię, to wtedy będę mógł sobie wsadzić wzmacniacz na sztuczne. Ok, tak więc przepiąłem sobie te sondy 1/10, żeby mi obniżył amplitudę sygnału. Ogółem sinus jest ładny, całkiem nawet. Tu jest już do zniekształceń, następny już krok to już są zniekształcenia. Wtedy tutaj było 20 chyba tam 7 voltów RMS wydmuchał. W sensie napięcie skuteczne jest tyle, więc moc skuteczna wynosi 95,22 W, czyli prawie 100. Więc de facto wzmacniacz, no żyje. Żyje i ma się dobrze, no. Co ja tu mogę powiedzieć? Tylko tego pota trzeba ogarnąć.
Więc no. Dobra, tak więc potencjometr będzie do ogarnięcia. No i w sumie klient tu chciał kapitalkę, aczkolwiek czy to jest sens robienia tego? Nie wiem, zobaczy się. Tak więc ja grzeję sobie tego wzmacniacz. No i zobaczę, czy przeżyję testy. Wzmacniacz jeszcze się testuje tutaj, sobie muszę troszeczkę sobie zmniejszę wiatraki, żeby było troszeczkę ciszej. No i tak, mamy tutaj jest sonda 69 stopni, w sumie można zachronić w górę, że prawie 70. No ale nic, wzmacniacz oddaje około 100 watów, więc jest to zrozumiałe. Też jeszcze ma pewnie pastę z pierwszego montażu, więc też to może wpływać troszeczkę na to. Z rzeczy, które muszę tu zrobić, to już w sumie mówiłem. Głównie będzie to wymiana elektrolitów wszystkich, wymiana tego potencjometra tutaj BSTL-POT, no i wymiana tranzystorów końcowych mocy i sprawdzenie tych pozostałych, czy są one ok. Z takich rzeczy. Może jeszcze ceramiki by się też posprawdzało. Jak już się robi, to żeby już to zrobić porządnie. No i wyczyszczenie całości. Nie jest to zbytnio zakurzony, natomiast wzmacniacz trochę wali, więc <laughs> żeby tak nie walił, to właśnie będzie to wszystko wyczyszczone. Tak więc co? Zabieram się teraz do skomponowania listy potrzebnych części. No i będę te części zamawiał. Zamówi się wszystko. Tak więc to było tyle w tej części. Ok, teraz jeszcze jak się to montuje. Tu jest ten przewód. To jest tak, że trzeba wcisnąć, wsadzić przewód i puścić. Czy tą taśmę. I pierwszy pin to jest oznaczony białym. Pierwszy pin jest oznaczony białą kreską. Wszędzie chyba tak tutaj jest. Jak widzę, tutaj też, tutaj nie, tutaj akurat nie. Natomiast będę sobie tu musiał ogarnąć, jak to jest zrobione. Czyli to jest tak. Tu jest biały, tak. Tutaj jest tak. Nic to nikomu nie mówi. Natomiast tutaj akurat, tam gdzie jest napisane coś, to jest tak. No ogółem tak to jest, wygląda. To są jeszcze konektory. No, to się ogarnie.
Więc elektrolity wszystkie spisane. No i będzie można zamawiać. Tak więc to by było na tyle w tej części. Myślę, że jeszcze zrobię już kolejną część z montażu tego wszystkiego. Natomiast będę chciał to skleić w sumie w całość, a nie że będzie kilka filmów o tym samym wzmacniaczu, ponieważ sprawa z nim jest raczej szybka. Więc tak, wymiana wszystkich elektrolitów, domówienie tego potencjometru, ponieważ tutaj ktoś, tak jak ja wcześniej wspomniałem, wstawił tutaj telepoda i to jeszcze z odczepem na kontur, nie wiadomo dlaczego, aczkolwiek PRL, no i wszystko wiadomo. No tak więc tak. No i jeszcze zmienię tranzystory końcowe mocy na takie NT, albo w sumie nie, albo może zmienię, zależy jeszcze jak się będzie kształtować budżet. Też się przemierzy, czy mają bety w porządku katalogowe. Radiator jest całkiem nawet fajny. Zrobię jeszcze termikę, czyli wyczyszczę cały radiator, zrobię szlif na nowo. Tutaj akurat był szlifowany, nie tak, w Unitrze był szlifowany tak akurat 2S, natomiast tu jest szlifowany tak. Więc ten szlif trzeba właśnie zachować, w tą stronę to robić. No i co? Wyczyszczę go, ponieważ jest zasyfiony trochę. No i myślę, że to będzie koniec pracy akurat przy radiatorze. Jak się już zamontuje nowe tranzystory końcowe mocy, jeszcze można też będzie zamówić te, to są C1846, czyli to jest 2SC1846R. Coś takiego i no, tutaj jest, tu jest jeden, natomiast tu jest jeszcze jeden i tu jest jeszcze. To mogą być, co to może być? Będę musiał zobaczyć w schemat. Może to jest stabilizacja jakaś termiczna, w sensie, bo no nie mogą to być na przykład tranzystory sterujące. Aczkolwiek nie są na pewno tranzystory sterujące, tylko one raczej są pewnie tutaj jako termika użyte, w sensie jako, nie wiem, może czujniki kontroli temperatury, Musiałbym zobaczyć schemat, bo jeszcze się nie spotkałem z takim czymś. W ogóle to zachodnie wzmacniacze robię tak dość niedawno. Tak porządnie, bo zwykle to było no tylko sprzęt krajowy, tylko sprzęt krajowy, tylko Unitra. Teraz tak stwierdziłem, że można nieco wyjść ponad <laughs> własny kraj i właśnie bawić się też ze sprzętami zachodnimi. Tak więc tyle na tą część. Następna część będzie już jak mi przyjdą części, natomiast będzie to już po świętach. Tak więc życzę wszystkim wesołych świąt. Ten film może jeszcze dzisiaj trafi na YouTube, dzisiaj, czyli 15 kwietnia. Tak więc na zapas życzę wszystkim wesołych świąt. No i do zobaczenia, do usłyszenia po świętach. Pozdrawiam.